Drodzy, w nowy rok! Na sportowo nasze wejścia pogodowe. Tak jak już powiedzieliście, w Zakopanem będziemy pokazywać Państwu, jak wyglądają pięknie nasze polskie góry, ale oczywiście aktywnie rozpoczynamy nowy rok. Państwo mogą na spokojnie zacząć jeszcze dzień z kubkiem ciepłej herbaty, kawy lub z ciepłą wodą z cytryną, a my Państwu pokażemy piękne kadry na nasze polskie Tatry, ale także pokażemy Państwu inspirację, jak aktywnie można spędzić czas w górach, ale nie tylko, bo tego śniegu w całym kraju jest sporo, więc będziemy o tych aktywnościach na śniegu opowiadać. Ja teraz zapraszam na przegląd naszych map pogodowych. Sprawdźmy, jakie warunki będą. Proszę wybaczyć mi, że to tak delikatnie, ale dlatego, że prędkość za duża nie jest wskazana. Dzisiaj pod okiem instruktora będziemy jeździć na skuterach, pokazywać Państwu aktywności w górach. Zapraszam teraz na przegląd naszych map pogodowych, a zaraz wracamy
Nad Tatrami. Dzień dobry, mówimy z Zakopanego i proszę spojrzeć na tą piękną panoramę dzisiejszego dnia, pierwszy dzień roku, a my rozpoczynamy go aktywnie na sportowo. My już mieliśmy rozgrzewkę. Zaraz również pokażemy Państwu, jak można wykorzystać to, że w kraju pojawił się śnieg. Ja teraz zapraszam na szczegóły.
Kontynuujemy zabawę. Zabawa, bitwa na śnieżki trwa, ale oczywiście ja zapraszam na przegląd naszych map pogodowych, bo musimy oczywiście powiedzieć o prognozie pogody. A zaczynamy od
Magdalena Pecka, dzień dobry. Dzień dobry, mówimy z Zakopanego. Od rana pokazujemy Państwu, jak w aktywny sposób można rozpocząć nowy rok. Zdecydowanie ta najlepsza sportowa forma to oczywiście jazda na nartach. Zaraz o tym powiemy więcej. Teraz zapraszam.
Dokładnie.
Jak widzą Państwo sami, można aktywnie spędzać czas, pomimo tego, że wczoraj była impreza sylwestrowa, każdy się z nas bawił, to tutaj jest sporo turystów, jest sporo sportowców, osób, które aktywnie chcą spędzić czas. Do tego zachęcamy, by właśnie tak z przytupem rozpocząć nowy rok. Dziękuję za nasze spotkania, życzę Państwu miłego dnia, miłego odpoczynku, ale też zachęcamy do tego, by wyjść na świeże powietrze. To ode mnie to wszystko. Do zobaczenia.